Zaburzenia erekcji definiujemy jako trwałą niezdolność do uzyskania lub utrzymania erekcji w stopniu uniemożliwiającym odbycie stosunku płciowego. Trudności w osiągnięciu wzwodu dotykają mężczyzn w różnym wieku i bardzo często współwystępują, współistnieją z powszechnymi, bardzo rozpowszechnionymi schorzeniami, takimi jak miażdżyca, nadciśnienie tętnicze czy cukrzyca. Opisywane zagadnienie staje się coraz bardziej istotne dla współczesnych mężczyzn, zwłaszcza biorąc pod uwagę wydłużenie spodziewanej długości życia. Według szacunkowych danych w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na zaburzenia erekcji może cierpieć aż trzysta dwadzieścia dwa miliony mężczyzn. Szacuje się, że w Polsce problemy z erekcją, z potencją dotykają około trzy i pół miliona osób, mężczyzn, a na leczenie tak naprawdę decyduje się jedynie niecałe siedem procent z nich. Zaburzenia erekcji często są swoistym sygnałem ostrzegawczym, ponieważ mogą świadczyć o występowaniu innych groźnych dla zdrowia schorzeń. Kluczowa w leczeniu zaburzeń erekcji jest kompleksowa diagnostyka, która umożliwi zaplanowanie odpowiedniego postępowania diagnostycznego i terapeutycznego. Najważniejszym elementem diagnostyki Erectile Dysfunction jest bez wątpienia odpowiednio przeprowadzony wywiad, szczegółowy wywiad lekarski z uwzględnieniem również chorób towarzyszących. Diagnostyka zaburzeń erekcji w klinice VEDI wykonywana jest kompleksowo podczas jednego pobytu pacjenta w klinice. Składa się ona z kilku podstawowych etapów przeprowadzanych głównie przez lekarzy specjalistów z nami współpracujących, takich jak seksuolodzy, Urolodzy, radiolodzy, neurolodzy czy kardiolodzy. Do jednej z naszych współpracowników jest profesor Starowicz, który czuwa nad prawidłową diagnostyką i następowym postępowaniem terapeutycznym. W diagnostyce zaburzeń erekcji wykorzystujemy również badania obrazowe pozwalające na roz-, rozróżnienie między aspektem psychogennym a organicznym zaburzeń erekcji. Głównym sposobem, to znaczy głównym instrumentem, który wykorzystujemy w, w badaniu zależności naczyniopochodnych zaburzeń erekcji, są badania ultrasonograficzne z, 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 z wykorzystaniem również Dopplera po podaniu odpowiednich środków, które doprowadzają do wzwodu i w tym momencie, przy, uzyskując obraz doplerowski, określamy właściwe przepływy w obrębie tętnic i żył prącia. Poza, poza standardowymi metodami VEDI Clinic proponuje obecnie unikalne leczenie operacyjne, które zapowiada przełom w leczeniu problemów z potencją, tak zwaną procedurę VEDI, czyli wewnątrznaczyniowe leczenie zaburzeń erekcji. Zabieg VEDI jest jedną z najnowocześniejszych, najbardziej zaawansowanych metod terapeutycznych. Część diagnostyczna tej procedury to jest angiografia, która stanowi generalnie podstawę prawidłowego rozpoznania i dalszego leczenia. W przypadku, jeżeli angiografia potwierdzi obecność zwężenia w obrębie naczyń tętniczych, naczyń zaopatrujących w krew prącie, podczas tego samego, tej samej procedury, tego samego zabiegu zostanie wykonana angioplastyka tych naczyń, angioplastyka balonowa. Jeżeli nie uda się wystarczająco poszerzyć takiego zwężonego odcinka naczynia, lekarz może w trakcie tego zabiegu umieścić stent, który doprowadza do stałego już poszerzenia i prawidłowego przepływu w obrębie zwężonego wcześniej naczynia. Proszę Państwa, jest to naprawdę unikalna metoda, która ma swoje korzenie we wcześniejszych technikach operacyjnych otwartych dotyczących przepływów w obrębie naczyń prącia i w momencie powiększenia i jakby repertuaru i zakresu zabiegów endowaskularnych również te zabiegi znalazły swoje uzasadnienie w leczeniu Erectile Dysfunction.